K dziewięć Thunder. Opis, dane techniczne i ciekawostki, czyli południowo-koreańska armatohaubica produkowana przez firmę Samsung Techwin, oczywiście przy współpracy z innymi firmami. Jej produkcja rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i co ciekawe, to właśnie z K dziewięć pochodzi podwozie naszych krabów. Oczywiście w dużej części to podwozie jest przeprojektowane, ale to można powiedzieć w dużej części rodzeństwo. My oczywiście kupiliśmy, planujemy kupić kilkaset K dziewięć, chociaż większość z tej umowy to oczywiście jak do tej pory umowa ramowa. Ile ich kupimy, tego do końca nie wiemy. Produkcja rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a kolejna wersja K dziewięć A jeden zaczęła być wdrażana do produkcji w roku dwa tysiące siedemnastym i co ciekawe, te wcześniejsze K dziewięć można oczywiście dostosować do tej nowej wersji A jeden. Zacznijmy tradycyjnie od wielkości. Długość K dziewięć to dwanaście metrów, szerokość trzy metry czterdzieści centymetrów, wysokość K dziewięć to dwa metry siedemdziesiąt trzy centymetry, ale to jest wysokość bez dodatkowego wielkokalibrowego karabinu maszynowego. Jeśli chodzi o masę, to K dziewięć ma masę od czterdziestu siedmiu ton. Tutaj przykładowo nasz krab jest cięższy, waży pięćdziesiąt dwie tony, ale oczywiście wraz z kolejnymi wersjami najprawdopodobniej masa K dziewięć będzie się zwiększała. Jeśli chodzi o silnik, to oczywiście, ponieważ podwozie jest, można powiedzieć, bardzo podobne, jeśli nie to samo. Jeśli chodzi o silnik, to jest to silnik M T U M T osiemset osiemdziesiąt jeden K A pięćset o mocy tysiąca koni mechanicznych. Oczywiście turbodiesel chłodzony cieczą V osiem. Pozwala on osiągnąć prędkość sześćdziesięciu kilku kilometrów na godzinę, najczęściej określa się ją jako sześćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Ta mobilność jest na naprawdę wysokim poziomie, również w terenie. Trakcja oczywiście gąsienicowa, przekładnia to Allison X jedenaście zero zero pięć A trzy, cztery przełożenia do przodu, dwa przełożenia do tyłu. Tutaj ta mobilność w terenie oczywiście wynika nie tylko z zastosowania właśnie trakcji gąsienicowej, ale również z tego, że ten silnik ma wystarczającą moc. Załoga składa się z pięciu osób, to w wersji K dziewięć, dowódca, kierowca, działonowy, ładowniczy i pomocnik ładowniczego. Natomiast K dziewięć A jeden, tutaj ta załoga może być zredukowana do czterech osób. Czterech osób, które mogą obsługiwać tą armatohaubicę. W kolejnej wersji, planowanej już wersji K dziewięć A dwa, ma być automat ładowania i ta załoga zmniejszy się do trzech osób. Chociaż oczywiście K dziewięć A dwa to jest dopiero coś, co jest projektowane. Ale nawet w tej wersji pięcioosobowej, w wersji K dziewięć, Armatohaubicę może obsługiwać, no oczywiście kiedy trzeba, cztery osoby. Jeśli chodzi o uzbrojenie, to jest to działo sto pięćdziesiąt pięć milimetrowe Hyundai W I A C N dziewięćdziesiąt osiem o długości pięćdziesięciu dwóch kalibrów. Długość to oczywiście pięćdziesiąt dwa pomnożone przez kaliber działa, czyli pięćdziesiąt dwa razy sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Zapas ammo to czterdzieści osiem naboi i ładunków miotających. Szybkostrzelność wynosi od sześciu do ośmiu strzałów na minutę. Napęd samej wieży w K dziewięć A jeden jest elektrohydrauliczny, od wersji K dziewięć A dwa ma być już elektryczny. A jeśli chodzi o tą kolejną wersję, wspomnianą K dziewięć A dwa, gdzie ma być zastosowany automat ładujący, to tam szybkostrzelność ma się zwiększyć do dziewięciu do dziesięciu strzałów na minutę. Chociaż tutaj pamiętajmy, ograniczeniem jest oczywiście lufa. I o ile te sześć osiem strzałów, które można oddać w ciągu minuty, wartość bardzo fajna, to po dwóch, trzech minutach K dziewięć po prostu musi sobie odsapnąć. Nie wiemy do końca, jak ta lufa, jaka jest jej wytrzymałość, jak długo i jak dużo tych strzałów można oddać jednym ciągiem i ile tych strzałów może znieść cała lufa. W przypadku krabów, które oczywiście mocno działają u naszego wschodniego sąsiada, ta wytrzymałość jest bardzo duża. To, co sprawdzono, to, co udało się zaobserwować, mówi nam, że wytrzymałość lufy i ogólnie kraba jest bardzo, bardzo duża. Miejmy nadzieję, że K dziewięć, które oczywiście kupujemy, będą miały tutaj zbliżone parametry. No ale myślę, że będzie to na podobnym poziomie. Dodatkowo w K dziewięć może być karabin K sześć dwanaście siedem milimetra, czyli wielkokalibrowy karabin, który montuje się na stropie wieży. Jeśli chodzi o zasięg tych pocisków, donośność, to w zależności od tego, jaki zastosujemy, wynosi ona od osiemnastu do nawet ponad czterdziestu, ponad pięćdziesięciu kilometrów. Tutaj chodzi o pociski z gazogeneratorem, które oczywiście mogą uzyskiwać bardzo duże odległości, bardzo duży zasięg. I ta donośność potrafi być naprawdę bardzo, bardzo duża. Co ciekawe, już są plany wydłużenia lufy do pięćdziesięciu ośmiu kalibrów, co miałoby pozwolić K dziewięć, ogólnie armatohaubicom z dłuższą lufą osiągać nawet siedemdziesiąt kilometrów zasięgu, czyli wartości naprawdę już gigantyczne. Nasze K dziewięć mają otrzymać nasze polskie systemy łączności oraz system zarządzania walką Topaz. Coś genialnego, coś, co jest na światowym poziomie i chociaż te oczywiście K dziewięć, które są produkowane czy to dla Korei Południowej, czy też dla innych zewnętrznych odbiorców, również mają systemy zarządzania walką, czy też odpowiednie S K O, to jednak ten nasz Topaz jest czymś naprawdę świetnym. Nie mówiąc o tym, że to jest po prostu też produkt polski i my mamy do niego pełne prawa, co nie zmienia faktu, że zbiera on naprawdę genialne opinie. Tutaj może jeszcze warto wspomnieć, że K dziewięć A jeden ma zmodernizowane S K O, układ pozycjonowania I N S G P S, no i tak jak wspomniałem na początku, zwykłą K dziewięć jak najbardziej można dostosować do tego nowego standardu. Tutaj trzeba pamiętać, że pewna liczba K dziewięć trafiła do nas. Częściowo były to egzemplarze nowe, ale część była używana i oczywiście podniósł się duży hałas. Tutaj może to wytłumaczę. Były to pojazdy, były to działa samobieżne, które miały wyzerowany resurs. Więc wszystkie te elementy, które oczywiście się zużywają, zostały wymienione na nowe. Więc są to K dziewięć z zerowym resursem, czyli tak jakby nowe. Oczywiście nie będę obrońcą K dziewięć. Uważam, że kraby są po prostu lepsze. K dziewięć mogą towarzyszyć również wozy K dziesięć, które w sposób automatyczny ładują amunicję do armatohaubicy. No, odbywa się to poprzez połączenie tych dwóch mm, pojazdów. No i wygląda to dla wielu osób bardzo ciekawie. No i można powiedzieć, niektórzy określają to, że wygląda to tak, jakby wyglądało rozmnażanie się armatohaubicy. Pancerz w K dziewięć chroni załogę przed pociskami kalibru do czternastu i pół milimetra, odłamkami artyleryjskimi i lekkimi minami. Oczywiście tutaj ograniczeniem jest masa, ponieważ dałoby się zbudować K dziewięć czy jakikolwiek inny tego typu sprzęt odpo-, z dużo większą odpornością, ale oczywiście przełożyłoby się to znacznie na jego masę. Jeśli chodzi o użytkowników, to K dziewięć jest dosyć szeroko stosowana. I tak, oczywiście poza Koreą Południową jest to Turcja. Tutaj K dziewięć nosi oznaczenie T sto pięćdziesiąt pięć i jest to taka lokalna wersja, które, która trafia też do Azerbejdżanu i Kataru. Następnie mamy Australię, Egipt, Estonię, Finlandię, Indię. Tutaj nosi ona miano Vajra T. No i oczywiście Norwegia i my.
Chociaż tutaj trzeba zaznaczyć, że te plany sprzedaży są bardzo, bardzo szerokie. I Koreań-, i południowo-Koreańczycy chcą sprzedawać K dziewięć no wszędzie, gdzie się da. Proponują ją wszędzie, gdzie są jakiekolwiek. Proponują ją wszędzie, tam gdzie ktoś chce kupić jakieś armatohaubice samobieżne. My podpisaliśmy umowy ramowe na zakup i produkcję kilkuset K dziewięć. Z założeń ma to być kupienie pewnej określonej liczby egzemplarzy od Południowej Korei oraz rozpoczęcie produkcji w Polsce. Nie wiemy, w jakim wymiarze, co będzie produkowane u nas, czy przekazane zostaną nam na przykład możliwości produkcyjne tych bardzo ważnych podzespołów, jak będzie z Power Packiem, czyli silnikiem i transmisją, czy uda się na przykład zastąpić ją na przykład innym silnikiem, nie M T U. Oczywiście M T U to jeden z najlepszych silników, chyba najlepszy silnik, jaki istnieje. Tutaj pewnymi problemami jest po prostu mm, ich były producent, z obecnym producentem nie ma, no ale umowy, które zostały podpisane przez tą wcześniejszą firmę, tu nie zawsze jest łatwo zwiększyć ilość y, tych silników, dostępnych silników. Nie wiemy, jak to będzie wyglądało, czy ta ilość tych silników będzie wystarczająca, żeby szybko produkować nie tylko K dziewięć, ale też kraby. Pamiętajmy, że ponieważ kraby wykorzystują to podwozie z K dziewięć, to naprawdę są to konstrukcje bardzo do siebie zbliżone. Oczywiście lufa, wieża, to wszystko, czy też systemy wewnętrzne, to całkowicie inna bajka. Krab został już naprawdę mocno sprawdzony, jest czymś bardzo fajnym, no ale tutaj oczywiście zapraszam na mój materiał, gdzie porównuję K dziewięć z krabem. Miejmy nadzieję, że tych krabów będzie powstawało o wiele więcej i miejmy nadzieję, że jeśli ta K dziewięć jednak będzie naszym przyszłym takim wariantem docelowym, to jednakże jej produkcja trafi do nas, ponieważ to jest podstawowa rzecz. Również te technologie wszystkie wykorzystane przy produkcji K dziewięć powinny trafić do nas. Jednak te kilkaset sztuk to nie jest mała ilość. Powinniśmy, tak jak na przykład Turcy, dążyć do tego, żeby jednak ta produkcja w jak największym zakresie odbywała się u nich. I chociaż można Turkom dużo zarzucić, to jednak tutaj to rozwijanie swojego sprzętu i zdobywanie kompetencji, jeśli chodzi o produkcję, no to jest dla nich coś bardzo, bardzo ważnego. Ale miało być o K dziewięć, a ja mówię o zupełnie innych rzeczach. No ale ten, kto mnie ogląda, to wie, że tak się często dzieje. Po prostu K dziewięć to bardzo dobra armatohaubica samobieżna, posiadająca duże możliwości, sprzęt nowoczesny, który oczywiście W niektórych aspektach, w mojej opinii, jest gorszy od Kraba, no i nie jest produkowany u nas, ale jednak jest to coś bardzo fajnego, nowoczesnego i pamiętajmy, że można powiedzieć pół Kraba to właśnie K dziewięć, a ten jeden z najważniejszych plusów Kraba, czyli Topaz i nasze systemy łączności w K dziewięć ma być zainstalowany. Pamiętajmy, że to właśnie Topaz jest jednym z tych elementów, które czynią Kraba tak sprawnym i fajnym narzędziem, które tak dobrze się sprawdza. A dla tych, którzy myślą, że na przykład nie da się zniszczyć czy to K dziewięć, czy Kraba i że te wszystkie straty, jakie obserwujemy w Ukrainie, świadczą o tym, że one się nie sprawdzają, pamiętajmy, że na siedemdziesiąt kilka krabów, które tam walczą i które wystrzeliły już, można śmiało powiedzieć, że już grubo ponad sto, dwieście, a może nawet trzysta tysięcy pocisków i zrobiły dużo, dużo dla i zrobiły dużo dobrego, no to jednak niektóre porażone sprzęty muszą się znajdować. No ale znowu odbiegam od tematu. K dziewięć. O K dziewięć będzie troszkę więcej, kiedy jednak spłyną te opinie pochodzące od naszych, można powiedzieć, żołnierzy, którzy oczywiście użytkowując, którzy oczywiście używając tego sprzętu będą mogli go porównywać do Kraba oraz będą mogli się na ten temat wypowiedzieć. Może nie przed kamerami, ale przynajmniej się wypowiedzą za nimi i będziemy wiedzieć więcej. A ponieważ mamy już pewne doświadczenie, to może te nasze K dziewięć będziemy w pewnym stopniu dostosowywać do naszych potrzeb i możliwości. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.